Czy powiedzieć sobie tak jest łatwo? Nie. <laughs> O wiele łatwiej jest powiedzieć sobie nie. Łatwo jest powiedzieć tak swoim przełożonym, swoim rodzicom, swoim dzieciom, swoim partnerom, filozofom, uzdrowicielom, coachom. To jest łatwo powiedzieć tak. Czasami nie do końca, ale przeważnie łatwo. Przeważnie o wiele łatwiej niż sobie. Dlaczego? Bo nie musisz zastanawiać się nad prawdziwością tego tak. Nie musisz zastanawiać się nad zgodnością tego tak z twoją istotą. Możesz po prostu przyjąć to, bo tak. A więc ja cię dzisiaj zachęcam, tak bardzo, bardzo mocno cię zachęcam do tego, żebyś jednak stanął przed sobą, stanęła przed sobą i sobie, wyłącznie sobie powiedział, powiedziała tak. Chcę, jestem. Nazywam się Abigail Lucyna Brzozowska, prowadzę projekt LB i Akademię Indygo.